Witam, pozdrawiam serdecznie. To znowu moja budowla leśna. Tu jest drabinka. Pozdrawiam leśnych towarzyszy. Trzyma się ona po dziś dzień. Tu miało być zadaszenie. Tu ławeczka. Można sobie usiąść, grube bale. Ma to już 2,5 roku. Ogólnie rzecz biorąc, chciałbym to dokończyć, ale na razie się za to nie zabieram. Później tym się może zajmę. Tu zawsze sypałem karmę dla ptaszków. Polecam kanał rosyjski Moret Bushcraft. Bardzo pięknie budują. Polecam ich kanał. Tu jak widać deski trochę pękły. Tu był dołek na ognisko, ale zarosło już. Tu ogólnie chciałem wykończyć taką, tam wprowadzić do środka, proszę Państwa, takie wejście, taki tunelik sobie zrobić, żeby to miało jeszcze większy sens. No myślę, że budowla się spodoba i dziękuję ślicznie za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy, po leśniczemu mówiąc, darz bór.